No to się okazało, słuchajcie, niezła jazda, bo tak, ta wystawa, która jest otwarta, to jest nie na terenie skansenu wsi. Tam będzie otwarta wystawa konkurencyjna i dopiero za tydzień. Ta, która jest otwarta już od dwudziestego czwartego października, jest na terenie Jurajskiego Parku Dinozaurów. Od siedemnastej, bo park jest nieczynny dinozaurów, ale są światełka. Miliard światełek czy coś tam, nie wiem, jakieś takie reklamowe hasło, nie? Więc tak. Więc sytuacja rynkowa jest skomplikowana, bo jest jedna wystawa, zaraz będzie obok druga konkurencyjna na terenie skansenu wsi. No i zobaczymy. Dzisiaj akurat też nagrywam koncert po godzinie osiemnastej trzydzieści, więc nie wiem, czy się tu wyrobię do dwudziestej pierwszej na tą wystawę. W, w Jurajskim Parku Dinozaurów w Wasilkowie. Tu jest chyba nawet reklama. Zaraz zobaczymy. Dlaczego od siedemnastej? Bo jak jest ciemno, wystawa świateł w ciemności działa. Królestwo Zwierząt, otwarcie, tak, to jest ta wystawa właśnie. dwudziestego czwartego otwarcie. Jurajski Park Dinozaurów. Obok skansenu wsi, obok... Ee, jak to powiedzieć? Zajazdu Wiking, o, bo to zajazd. Czyli tam gastronomia i noclegi, tak? Generalnie tutaj od tego ronda koło miejscowości Sielachowskie. Zaraz też zobaczymy. Tu jakaś linia energetyczna piętnaście kilowattów i reklama, że sprzeda działki z warunkami zabudowy z numerem telefonu. W Akalicy chyba tutaj, więc sama atrakcja. <laughs> Warto przyjechać niedaleko od granic miasta. Tam kierunek na Augustów, a my wracamy do Białegostoku. Tu pod trasą na Augustów musimy przejechać kawałek i tu będzie miejscowość Sielachowskie, znana z bardzo oryginalnych domów ludzi, którzy postanowili zamieszkać pod Białymstokiem, ale jakby prawie w Białymstoku.
Polecam też wycieczkę tutaj przez miejscowość Lachowskie. Do, dojeżdża się do miejscowości Zawady, która została teraz przyłączona jako dzielnica Białegostoku. Tam bardzo na przykład ciekawy dom na wzgórzu z basenem, z pięknym widokiem, więc czasami to faktycznie warto pooglądać, popodziwiać. Może i dobre pomysły wtedy może uda się gdzieś skopiować w innym miejscu, bo faktycznie pamiętam, że tam dom na wzgórzu z basenem, w którym takim odsłoniętym, no, no piękny widok na naprawdę na okolice. Ktoś miał fenomenalne wyczucie, żeby zaaranżować tam takie miejsce do mieszkania. Tu zajazd Wiking po lewej stronie. A my wracamy do Białegostoku. Zaraz będziemy przejeżdżać koło na przykład wjazdu do Nadleśnictwa Dojlidy. Tutaj trasa, na której można jechać tylko siedemdziesiąt na godzinę, więc wszyscy tak trochę się, że tak powiem, wleką, bo już jesteśmy na terenie miasta. A generalnie tam dalej jest miejscowość Jurowce, więc to tak ten adres Wasilków jest trochę może dla Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej, czyli Skansenu Wsi, jak to pospolicie się nazywa, jest taki trochę mylący, nie, bo Wasilków jest troszeczkę z innej strony, tutaj też chyba wodociągi są w ogóle, ale i tam są wodociągi, nie, więc... A tutaj jest linia kolejowa Białystok, Sokółka, Augustów. Tutaj jest skręt do Nadleśnictwa Dojlidy w prawą stronę. Tutaj jest właśnie ta linia kolejowa. A my wyjedziemy zaraz na ulicę Tysiąclecia Państwa Polskiego, obok stacji Shell, obok tam browaru Gloger. Obok jakiegoś dealera samochodów, którego nie pamiętam, ale zaraz jak zobaczę napis, to wam powiem jakiego. Przez ten ekran akustyczny nie wiem, czy będzie widać. O, ekran szczelny, także zarośnięty roślinami. To wam nie powiem, bo nie widać. A po lewej widać komin elektrociepłowni Białystok. Tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, taka charakterystyczna ławeczka. Taka dziwna, z przyklękiem. Jak niektórzy mówią, nie, to nie jest do modlenia się, tylko jak rowerzysta czeka na zmianę świateł, to żeby mógł nóżkę sobie postawić i chwycić się za poręcz. Żeby nie musiał siadać z roweru, jak ma wysoko ustawione siodełko. Taki, powiem szczerze, pomysł bardzo oryginalny.
Bym to tak określił. Ktoś to tak sobie wymyślił, no. I za to zapłacił z naszych publicznych pieniążków, więc nie wiem, czy to jest akurat pierwszej potrzeby temat, no ale taki zrealizowano, nie? Więc czasem można się zastanawiać nad różnymi paradoksami tego, co się wdraża w Białymstoku, na przykład w mieście za pomocą publicznych pieniędzy samorządowych, a czego się nie wdraża z kolei. A my już tu powoli dojeżdżamy do tego miejsca, gdzie jest po prawej stronie stacja Orlen, po lewej Circle K i taki centrum handlowe, to się nazywa Galeria, też nie wiem jak, M. <laughs> Kiedyś był Piotr i Paweł, a teraz to Rossmann jest, widzę, i coś takiego tam. I Krajowa Administracja Skarbowa chyba tak, i Białostockie Zakłady Graficzne po prawej stronie. Yy, tutaj nie wiem, to się nazywa chyba Bulwary Ojca Pio. A po lewej oczywiście elektrociepłownia z kominami, które mniej trują Białystok, bo dało się je przestawić z węgla na biomasę. Ale niestety prezydent Białegostoku się upierał przy budowie w sąsiedztwie spalarni śmieci, więc Białystok zmaga się ze smogiem. Zamiast wybudować spalarnię gdzieś poza miastem, żeby nie truła mieszkańców w mieście, to wybudowano ją na terenie miasta, bo dlaczego? Bo na terenie miasta prezydent sam sobie wydawał decyzję na budowę tego obiektu, więc nie było konfliktu interesów, że tak powiem, nie? A nawet była chęć realizacji po trupach do celu jak najszybciej tej inwestycji. I tak się stało. I tak się stało się. I za to być może ktoś w końcu tam kiedyś odpowie, jak się pomierzy różne poziomy, na przykład zanieczyszczeń metalami ciężkimi w glebie, w okolicy skrzyżowania placu zabaw dla dzieci, terenów rekreacyjnych dla mieszkańców, w okolicy Kazimierza Pułaskiego i ulicy czterdziestego drugiego Pułku Piechoty. To nie zginie, bo całej gleby się nie wywiezie, nie? Więc, yy, więc tak. Tam są bardzo ciekawe dane, informacje i nadejdzie czas rozliczeń. Mam wrażenie, prędzej czy później. Dobrze akurat, że ja nie mieszkam w tej części Białegostoku, bo przy sprzyjających zachodnich wiatrach wszystkie te zanieczyszczenia z kominów spalarni śmieci akurat spadają na wschodnią część Białegostoku, czyli tak właśnie osiedle Jaroszówka, okolica czterdziestego drugiego Pułku Piechoty, te, te rejony. A tu Flixbus widzę. Czym oni teraz jeżdżą? Setra chyba. No, a my jedziemy sobie do centrum Białegostoku.